Pokładzie. Skoro już jesteś na lotniskowcu, próbuj znaleźć jakieś ślady Val. Musimy wiedzieć, dokąd ją zabierają.
Crow skopie nam tyłki, jeśli nie znajdziemy tego faceta.
Nie kumam. Między miejscem, gdzie wysadzili tę nieszczęsną łódkę, a nami jest kilkudziesięciu.
Co tu się stało?
Drużyna Alfa, natychmiast zgłosić się do stacji paliwowej. Powtarzam, drużyna Alfa wzywana do stacji paliwowej.
Znajdę cię! Co jest? Znalazłem cię!
Uwaga, cały personel. Stan najwyższego alarmu. Każda nietypowa sytuacja ma być natychmiast zgłoszona przełożonemu.
To ty!
Do wszystkich. W okolicy zauważono intruza. Mężczyzna średniego wzrostu i budowy nosi czerwoną hawajską koszulę. Intruz jest uzbrojony i niebezpieczny.
Nic nie widzę!
W wypadku zauważenia natychmiast zareagować.
Ty!
Halo, wszystko w porządku.
Drużyna Delta, tankowanie lotnika zakończone.
Słuchaj, Jack. Robię co mogę, śledząc i ciebie, i wrogów.
Proszę się odsunąć.
Ale sygnał jest przytłumiony przez to cholerne żelastwo.
Drużyna Beta, zgłosić się na pokład trzeci.
W tej chwili musisz radzić sobie sam.
Drużyna Beta, zgłosić się na pokład trzeci.
Co to było? Słyszałeś coś?
A cholera!
Do wszystkich.
Wszystko w porządku?
Każda nietypowa sytuacja natychmiast zgłoszona przełożonemu. Wszystkie grupy naprawcze nadciągają uszkodzone pojazdy. Przygotować się do ich odbioru i naprawy.
Wszyscy inżynierowie i technicy, zacząć inspekcję wszystkich połączeń i generatorów. Wszystkie kable mają być dokładnie sprawdzone.
Jakiś ślad Val?
Nie, chyba że była sprytnie przebrana za tego najemnika, który próbował mnie zabić.
Ktoś tam jest?
Straciłem kontakt! Gdzie on jest?
Jesteśmy atakowani, on chyba szuka tej dziewczyny.
Nie znajdzie jej! Zabieramy ją do bunkra, Crow! Bez odbioru!
Wychodzi na to, że sami musimy się bronić.
Nie ma tu Val, ale znalazłem jej aparat. Jest też teczka jakiegoś wesołka nazwiskiem Krieger.
Ten archipelag to idealne miejsce na moje badania. Te wyspy leżą daleko od międzynarodowych szlaków handlowych. Mogę prowadzić badania bez obaw, że pojawi się tutaj ktoś z zewnątrz. To zajmie trochę czasu, ale przyszłość ludzkości zależy od sukcesu moich badań. Nie zawiodę mojego przeznaczenia.
Doyle, zabierają Val do miejsca, które nazywają bunkrem. Gdzie to jest?
Znam to miejsce, ale jest silnie strzeżone. Znajdź łódź, spotkamy się.
Jestem w drodze.
Pilnujcie się!
Słyszałeś to?
Uwaga, cały personel. Intruz na terenie posterunki.
Co tu się stało?
Zachować czujność.
Alarm Delta! Wszystkie jednostki, kod Delta!
Dorwać go! Wycofać się do cholery!
Nie ruszaj się!
Dobra, mam łódź. Co teraz?
Naszą jedyną szansą jest przerwanie całej siatki komunikacyjnej. Tylko tak spowodujesz wystarczające zamieszanie, żeby uciec. Aby to zrobić, musisz dotrzeć do Kabatu. Udaj się na wschód. Musisz sam poszukać, bo raczej nie możesz zatrzymać się i spytać o kierunek.